Siemanencja, tutaj ReMiXis i witam was w pierwszym odcinku zupełnie nowej serii na kanale, którą właśnie wy będziecie tworzyć równocześnie ze mną, czyli Q and A z kamerką! Jakie wy tutaj pytania zadaliście, to ponad czterdzieści różnych komentarzy normalnie pod filmikiem, to jest normalnie duży, dość duży rekord, jeżeli chodzi o różnorodność. Mam nadzieję, że te pytania będą różnorodne, bo w zasadzie już od razu powiem, na pewno jakieś pytania się będą powtarzać. Q and A właśnie powstał dlatego, że ponieważ teraz, jak nagrywam, jest osiemnastego luty, a osiemnastego luty to jest ważna data, bo właśnie wtedy są urodziny mojego kanału. Akurat w tym roku to są czwarte urodziny. I zobaczymy, co my tutaj mamy za pytania. Jest na razie taka sceneria, mam nadzieję, że kiedyś jeszcze zainwestuję w nieco lepszą. Hmm, tam mam taką ścianę. Dobra, to był taki słowo wstępu, więc zaczynamy! To może zaczniemy od takiego najczęściej używanego pytania przez was. Ile masz lat? siedemnaście i dziesięć dwunastych. Jak się nazywasz? Ja to pytanie zamienię na jak mam na imię. Myślę, że Tomek ci wystarczy. Kubuś pisze. Jaki był twój pierwszy telefon i współczesny? Mój pierwszy telefon, jeżeli dobrze pamiętam, to była taka stara słuchawa, no nie stara, bo już była dosyć z kolorowym wyświetlaczem, to był Sony Ericsson T sześćset dziesięć. Jeśli dobrze pamiętam, to był taki pierwszy w ogóle telefon, jaki był w zasadzie u mnie w domu i tak naprawdę odziedziczyłem. To nie był taki telefon, jak teraz można mieć normalnie na abonament kupiony, fajnie, super, elegancko. A dzisiaj, uwaga, uwaga, współczesny telefon, który mam, to uwaga, za trzy, dwa, jeden będą, będą hejty i wida so much, trzy, dwa, jeden, L G L pięć dwa z dwa tysiące trzynastego roku. Oczywiście będę znowu, znowu zmieniać, planuję tutaj Huawei P osiem Lite, powiedzcie, czy to jest w ogóle dobry telefon, czy można coś dobrego w tej cenie kupić. A w zasadzie jak już kupiłem ten telefon, to niestety nie miałem wyboru, po prostu coś na złotówkę się wzięło, no co nie. No i Paweł w zasadzie znowu pisze, co lubisz robić w wolnym czasie. W wolnym czasie lubisz sobie czasem poleżeć i pomyśleć, posłuchać jakiejś muzyczki, no i ewentualnie coś pograć. Albo jeszcze pomyśleć, co takiego znowu nagrać na YouTube'a. Wiadomo, wiecznie YouTube'em nie żyje, jeszcze jest coś takiego jak pri-, private zone i czasem też trzeba się zająć nawet szkołą, czy po prostu innymi obowiązkami domowymi. Skill pisze, tak zwany najlepszej rangi widz. Zaczynając od P, nie mam pojęcia dlaczego. Czy jak wyjdzie Mob Riders V trzy, wznowisz serię właśnie na tym trybie? Ile razy mam jeszcze powtarzać, że ja przecież powiedziałem, że przecież jeżeli tylko pojawia się jakaś informacja o Mob Riders V trzy, to je przekażę.
I będę nagrywać oczywiście z tego, więc co, więc proszę już nie nudźcie, a pewnie będzie jeszcze więcej pytań z tej, z tej właśnie półki. Shadow na W pisze, do jakiej szkoły chodzisz? Chodzi mi o kierunek. Dobrze, przynajmniej dobrze, że chodzi ci o właściwą lokację. Uczęszczam do szkoły technikum na kierunek technika informatyka. To już jest drugi rok. A to oznacza tylko jedno. Niestety w tym roku będzie zdawanie dwunastki, więc jazda konkretna. A już. I tak dużo umiem. You okej, chyba Lego Fan pisze, czy będę nagrywać inne tryby z G C dwa. Będę nagrywać, nie będę nagrywać innych trybów z G C dwa. W końcu będę czy nie będę? Oto ostatecznie mówię, nie będę. Niestety. Ja wolę nagrać jeden tryb i nagrywać go dobrze. Copyright by you OK, don't copy, Lego Fan don't copy. Eee, I don't understand this. Czy mam jakieś zwierzę? Ma, nie mam zwierząt. Nie trzymam niestety tak zwanej, nie obraźcie się, sierściuchów w domu, bo co będę trzymać, to nikt się nie będzie tym zajmować, więc raczej już paręnaście razy, razy już po prostu miało się yy, kota czy psa, to przecież zawsze coś się musiało stać. Kewciak pisze, czy skończę z Minecraftem? Pewnie tak, pewnie będzie jakaś kolejna fajna gra, która zdominuje świat. Mm, I znaczy w ogóle to jeżeli mów-, mowa o końcu Minecrafta, to na pewno bym kiedyś skończył z nagrywaniem Minecrafta. Ale sam na pewno w pewnych momentach będę na pewno do tej gry wracać. Bo to, bo to po prostu, y, nawet taka może być odskocznia od czegoś normalnego, tak bardziej do przeszłości. I tak tego nie użyję. Dobra, ale nie rozumiem, o co chodzi. Chyba nie, uży-, nie użycie w sensie... Dobra. Teraz pytanie zadał Fajerwerki Bro, a raczej czternastoliczbową serię pytań. Jedziemy. Laptop czy komputer? Oczywiście komputer, jeżeli chodzi o wydajność. Najbardziej znienawidzony youtuber. Nie mam takiego znienawidzonego youtubera. Każdy youtuber, który po prostu potrafi nagrywać, po prostu jakoś tam robi i poświęca sobie czas. Nienawidzę, a właśnie, nienawidzę przede wszystkim youtuberów, którzy robią filmy tak, żeby tylko zrobić film, kilka, nawet kilka filmów jednego dnia, nie zmontować się, nie przyłożyć się, nie lubię niestety takich youtuberów, więc nie mam takiego znienawidzonego bardzo youtubera, tylko mam pewną ligę znienawidzonych youtuberów, mówiłem wcześniej jaką. Zaczniesz robić streamy na Twitch, jeżeli na internecie mobilnym z uploadem sześć megabitów na sekundę oraz ograniczonym transferem sto gigabajtów dam radę zrobić chociaż godzinnego live'a, który będzie zajmować półtora giga, to tak. Ulubione zwierzę. Mówiłem, że przecież nie trzymam zwierząt, ale jeżeli mam mieć swoje takie ulubione zwierzę, no kurczę, na które tu wymyślić? Surykatkę? Nie. Karta czy gotówka? Na razie karta. Nie będę musiał się przejmować, że na przykład mam stówkę, a chcę kupić coś za złoty pięćdziesiąt, a nie mam drobnych. Nie będę się musiał tym przejmować. Kartą proszę i jedziemy. Kac czy McDonald's w sensie K F C pierwsze?
Yy, ja przede wszystkim wolę jednak McDonald's. Bo K F C to tam ja tam w pewnym momencie dostałem dziurawy kubek, w pewnym momencie dostałem niezbyt ostre yy, wingsy. Tutaj nie ma lokacji produktów jak już. Po prostu wolę bardziej McDonald's, bo wygodniejszy jest. PiS czy P O? Nie wypowiadam się na temat polityki na moim kanale, więc sorry, nie odpowiem ci na to. Xbox czy PlayStation? Xbox. Za, za tego Kinecta. Nie jestem zwolennikiem konsol jak coś. Łyżwy czy rolki? To zależne już od pory roku. Masz G T A pięć? Nie mam i nie będę mieć. Google czy Firefox? Firefox do normalnego przeglądania internetu, a Google jakbym, jakbym miał pograć w jakieś gry w przeglądarce. Lepsza, lepsza współpraca jest. Która godzina? Twoja ostatnia. Za ile kolejny Q and A? Prawdopodobnie za miesiąc, jak się pytania gdzieś pozbierają. Ulubiona gra poza Minecraft? No nie mam pojęcia, no, w zasadzie to coś, co się poda radę pograć na, na telefonie albo po prostu coś w przeglądarce jakoś. Nie, ja nie lubię ogólnie gier przeglądarkowych i co, grałem ostatnio w Plemiona i uznałem po prostu, że ta gra jest po prostu dla tych, którzy po prostu nie mają życia i będą siedzieć cały czas na tej grze i pilnować, żeby po prostu nie doszło do jakiejś porażki. I tak mi się stało, po prostu stwierdziłem po prostu jednoznacznie, że dalej tego nie będę ciągnąć. Skończyłem na świecie setnym. X-Raf pisze dość powtarzające się ostatnie zresztą pytanie. Czy masz rodzeństwo? Mam rodzeństwo. Oczywiście mam brata, jednego brata i to jest chyba tyle, co mogę powiedzieć. Czy będę nagrywać inne gry? Będę nagrywać inne gry i w zasadzie będę chciał odkurzyć staruszka, tak zwaną serię Oddworld Q and A, którą już ho, ho prawie rok nie kontynuuję, więc wróci. I pozdrawiam, dziękuję. Aleksander G. pisze, czy będzie więcej odcinków i jak często będą się pojawiać? To będzie już uzależnione od tego, czy, jak już powiedziałem, zdawanie dwunastki coś mi przeszkodzi. Czy będę musiał w zasadzie większość czasu poświęcić właśnie na, na te właśnie egzaminy i czy będę w stanie w ogóle mieć czas i możliwości przede wszystkim do nagrywania. Postaram się przynajmniej, żeby co tydzień był jakiś filmik. No teraz już mam nadzieję, że z Q and A co najmniej ponad tydzień będzie już widać. A teraz Niki Gameplay yy, pyta od P. Skąd się wziął nick ReMiXis? Odpalam sobie mm, forum G C dwa i tam piszę odnośnie tego, jak się w ogóle, jak w ogóle powstał mój nick. Także skąd się wziął mój nick ReMiXis? To było coś takiego, że nie miałem pomysłu, jak nazwać siebie jako D J coś tam. Na przykład D J i jakaś tam nazwa wymyślona. Później w okolicach dwa tysiące dziesiątego roku powstało coś takiego jak mm, nazwa Remixer. W zasadzie D J Remixer, żeby to po prostu pasowało. Bo ja tam coś tam miałem akurat związanego z muzyką, to żeby po prostu nieco pasowało. A potem zastanawiałem się, no jednak się zastanawiałem, czy ten Remixer jest jednak dość przereklamowany, że, mógł, że ten nick jest dość wykorzystany i że ktoś tam mógł skorzystać. Dlatego zdecydowałem się o jakąś lekką modyfikację i Od teraz, od, dwa, w zasadzie od dwa tysiące jedenastego roku posługuję się tam nickiem D J ReMiXis. Nie mam zielonego pojęcia ani brązowego, skąd się ten I S wziął. Nie zastanawiałem się nad tym, że ten ReMiXis to tak naprawdę jest taka lekka anglojęzyczna literówka słowa remixes, czyli co oznacza dosłownie remiksy. Potem osiemnastego luty, czyli w zasadzie cztery lat, równo cztery lata temu, zacząłem się udzielać już na ka-, na YouTubie nickiem remixis zero dziewięć osiem. I teraz utworzenie było bardzo proste. Wziąłem to ReMiXis i dodałem do niego końcówkę mojego roku urodzenia, czyli dziewięćdziesiąty ósmy. Nie dodałem akurat dziewięć dziewięć osiem, żeby było normalnie, tylko to zero dziewięć osiem, żeby można było tak, o właśnie tak łatwo wpisać na klawiaturze, nie jakieś dziewięć dziewięć osiem, tylko zero dziewięć osiem. Potem tam w dwa tysiące czternastym roku zmieniłem oczywiście taką jakby mówiąc modyfikację niku wprowadziłem, e, bez, bez zero dziewięć osiem i z takim ReMiXis, y, falowanymi literami prawie. I taka jest historyjka mojego niku. Mister Kakao dwadzieścia osiem pisze, czy planuję serię z widzami lub jakoś inną? Seria Q and A to jest tak naprawdę jako seria z widzami. I na jakim YouTuberze się wzoruję? Można powiedzieć, że troszkę, y, mam leciutkie inspiracje od Blowa przede wszystkim. Od Multiego coś tam chyba zgapnąłem formę czy częstotliwość, a od Blowa ogólnie taką formę filmu. Ale tak to bardziej staram się tworzyć coś zupełnie nowego, co tam jest modne i żeby to po prostu fajnie wyglądało. Nie, nie robię tak, że po prostu odgapiam od jakichś youtuberów. E, tak jeden do jednego normalnie coś odgapię, żeby po prostu tylko załatwić to i, i normalnie jakiś fame zdobyć, tylko po prostu coś tam wezmę, żeby po prostu wiedzieć, że to dobrze wygląda i, i dobrze wygląda po prostu. Ma samo się. Maciej Gut pisze, kiedy i gdzie zdobyłem swojego pierwszego jarla i jaka była moja reakcja. Zapraszam do oglądania.
I tak to czekamy, co nam tutaj pięknego wylosuje. Wylosuje! O, jakiś miecz, co my tutaj mamy, co to jest? Wielki... Uuu! dwadzieścia cztery pół obrażenia, to jest najmocniejszy miecz z mojego zbioru po prostu. Jej, normalnie na koniec.
Oczywiście, nagrałem to, to jest nagrane i udokumentowane po prostu. To było moje pierwsze zdobycie jarla i moja reakcja. Wszystko jest nagrane. Nie trzeba było odpowiadać i skrócone pytanie prawie. I Polski Gamer pisze, może zagram z grupką, zależy jaką, czy jaką wiekowo tak naprawdę i w zasadzie czy to nie będzie tak, że będę jedyny wyróżniać się moim głosem w całej tej grupie. Żeby zgro-, w ogóle zgromadzić grupę, muszę mieć pewną, pewną dozę osób i z tymi osobami się dogadać, a nie tak spontanicznie. No nie nagrywa się u mnie na kanale spontanicznie, to już jest duży kanał. Honorata P pisze, czy jako dziecko w wieku ośmiu do dziesięciu lat marzyłem o zostaniu youtuberem?
I to, co dalej pisze, mnie trochę yy, nuży na odpowiedź tego pytania. Ale odpowiem. Jak miałem osiem lat, to był rok dwa tysiące szósty. Wtedy jeszcze o internecie w ogóle nie myślałem i w ogóle nawet komputera nie miałem. A jak było dziesięć lat, to był rok dwa tysiące ósmy, kiedy to YouTube'a prawdopodobnie jeszcze nie znałem do końca i nie wiedziałem, że jest coś takiego właśnie jak nagrywanie YouTubera, takie jak dzisiaj. Więc nie mogłem niestety marzyć o nagrywaniu, o byciu YouTuberem. Dopiero po dwa tysiące dziesiątym, bardziej w jedenastym już coś tam myślałem, bo stwierdziłem, YouTube coś fajnego. Freddy Facebear pisze: skąd masz tyle subów? Nie mam pojęcia. Prawdopodobnie przez to, że po prostu taką dużą serwerownię nagrałem i tak dużo do siebie osób przy, przyłapałem i tak to wygląda. Szymuś pisze: słuchaj ReMiXis, tak trochę nie na temat, ale chciałbym cię zachęcić do nagrywania G C dwa, tryb M C Classic, bardzo fajny tryb warty do przemyślenia, więc jak coś, to mój nick. Dzięki i cześć. Okej.
Siemanencja, tutaj ReMiXis i witam was w pierwszym odcinku nowej serii Classic M C. Na razie, no i cześć.
<laughs> Imania, czyli ten od Redstone'ów, i dosyć starszy widz, pisze: kiedy M R S dwa? Nie mam pojęcia i prawdopodobnie nie będzie, no chyba że Redstone fana przywrócą. Coś się o mnie takie coś potknęło. Ile masz wzrostu? Uwaga, uwaga, metr osiemdziesiąt trzy. Karolcio, jeden z moich widzów, pamięta, pamiętliwy widzów, pisze: ile masz emeraldów na Mob Riders? Mam teraz pięć, ponad pięćset tysięcy punktów i podziel sobie to odpowiednio, to będziesz wiedział, ile mam emeraldów. Wszystko poszło w punkty dla bezpieczeństwa. SpongeBobek pisze, czy będę nagrywać P V P na G C dwa? Niestety nie. Bo niestety P V P na P V P jestem słaby, to jest chyba jasne. To, co widzicie na Mob Riders, to tylko i wyłącznie było spowodowane tym, że miałem po prostu itemki. Co, co wam dziękuję oczywiście za, za wsparcie mnie. Szymuś pisze, lubisz masło? Nie, wolę margarynę. Potem pisze, widziałeś kiedyś przygody pana Gumki? Ja cię chyba skądś kojarzę, wiesz? Ja cię skądś kojarzę. Tylko nie wiem, czy to może być błędne skojarzenie, czy dobrze. Może. I pytanie, czy wezmę to pytanie do odcinka? Każde dobrze wyglądające pytanie, na które będę w stanie odpowiedzieć, wezmę do odcinka. Więc nie martw się, wszystko będzie dobrze. Teraz pytanie z Gmaila, które zadał mi Yogi. Ja cię znam, kojarzę oczywiście już od samego początku, że od historii Windows, ale teraz się dowiesz coś więcej, bo pytasz, czy wznowisz serię Historię Windows? Już powiedziałem oczywiście, co planuję z serią Historia Windows zrobić. W podsumowaniu dwa tysiące piętnastego roku powiedziałem, że serie filmiki staną się niepubliczne i będą dostępne tylko z poziomu mojej strony internetowej. I to się właśnie stanie. Gdzieś w okolicach marca, mam nadzieję, poinformuję Was, że filmiki staną się niepubliczne. Już teraz oczywiście możecie je na stronie Obejrzeć. Całą playlistę jest już dostęp-, jest oczywiście dostępna, więc lepiej tam już wchodźcie po filmiki, przyzwyczajcie się do tego, bo filmiki wkrótce staną się niepubliczne, czyli znikną z publiki i nie będą dostępne w wyszukiwarce, ale kto tam oglądał, to będzie wiedzieć. I Arek Augustyn pyta, ile masz lat, czemu akurat pomysł na nagrywanie na YouTube, kim jest dla ciebie widz i, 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 i czy nagrywasz po to, żeby zarobić, czy pokazać innym, że nie robisz tego dla pieniędzy, tylko żeby pokazać, że chcesz mieć przy tym dużo frajdy i takie tam i tyle. Lat wiadomo ile, siedemnaście, dziesięć i dwunastych. Czemu pomysł na nagrywanie YouTube? Po prostu pomysł tego, że chciałem po prostu całą moją twórczość nie nagrywać już tylko i wyłącznie dla siebie, tylko po prostu dla kogoś, żeby kogoś zadowolić, żeby ktoś był zadowolony i po prostu to docenił. I kim jest dla, dla mnie widz? Jest to dla mnie nie tylko numerek kolejny w liczbie subskrypcji, jest to dla mnie osoba, która przede wszystkim znalazła mój kanał, znalazła moją twórczość i jakoś ją doceniła. Coś od łapki, czyli najniższego możliwego poziomu, do zainteresowania ogólnie, czyli w zasadzie bez zostawienia jakiegoś komentarza, jakiejś inspiracji, czy wytknięcia jakichś błędów, czy może zainteresowania się w zasadzie moją osobą, coś takiego. I, i potem była inspirująca część dla przynajmniej jednego z moich kolegów. Czy, po to, czy nagrywam po to, żeby zarobić? Nie. Nie nagrywam po to, żeby zarobić, bo nie mam po, nie mam po prostu jakiejś platformy, która by mogła zbierać te przychody. Na razie nie ma czegoś takiego jak płatność w internecie, jedynie PaySafeCard. Jak nie zarabiam, to prawdopodobnie nagrywam z przyjemności. Oczywiście, że tak, nagrywam z przyjemności, bo po prostu chcę się tak jakoś pokazać trochę z innej strony w niektórych sytuacjach. Dobra, to chyba jest tyle. To było na tyle, dziękuję wam bardzo za uwagę oczywiście w tym odcinku, zachęcam was do zostawienia łapki w górę pod filmem, skomentowania. Możecie tu w sumie już zostawiać pytania do następnego Q and A, trochę się tutaj jednak ich pozbiera i wybiorę to najlepsze i mam nadzieję, że za miesiąc pojawi się kolejny odcinek z Q and A. Trochę może lepszy, może na, na tamtej ścianie. I dziękuję za uwagę, na razie, no i cześć.